No witam Was, słuchajcie, w kolejnym odcinku. Tu chciałem Wam zaprezentować taki mój motorower, który mam już no, kilkanaście ładnych lat. To jest, słuchajcie, Gilera EC1, pojemność 49 cm3. Taki, słuchajcie, typowy kamperowiec. Bardzo ciekawa konstrukcja. Więcej danych technicznych Wam napiszę w komentarzu. A tu chciałem Wam tylko zaprezentować taką właśnie jego, można powiedzieć, bardzo fajną linię. No zobaczcie, typowy motorower lat 80. Dokładnie, który to jest rocznik, tak jak mówię, napiszę w komentarzu. Bardzo ciekawa konstrukcja, zbliżona do skutera. Zaraz Wam mniej więcej coś opowiem, że tak, napęd jest przekazywany łańcuchem, czyli odpalamy go, można powiedzieć, za pomocą pedałów. Oczywiście silnik dwusuwowy, jest odprężnik. Odpalamy, zaś skrzynia biegów jest to typowe CVT, jak w każdym skuterze, czyli mamy tutaj pasek, jest przekładnia, multiwariator. No i podczas zwiększonej prędkości obrotowej on sobie dobiera przełożenie. Bardzo ciekawa konstrukcja, wyprzedzająca na pewno epokę. Słuchajcie, no zobaczcie tutaj w ogóle kiedyś to była taki koncert wielki. Piaggio, Gilera i Vespa. No, potrafili Włosi zrobić. A najciekawszą rzeczą, zobaczcie, jest przebieg. 3702 km. Ja już nie pamiętam, czy z przebiegiem 2900 kupiłem ten motorower. No w każdym razie stan kolekcjonerski prawie jak nowy. Naprawdę Fajna rzecz. Starsza córka na nim się nauczyła jeździć. W przyszłości po prostu też myślę o jakimś zakupie skutera z silnikiem dwusuwowym, żeby sobie mogła dojeżdżać do szkoły. Młodsza już też po prostu ze mną już czasem się przejedzie, także no i patrząc na te osiągi i moc, to naprawdę nie są to duże, duże wartości, ale jeżeli osoba dorosła plus jeszcze dziecko potrafi taki motorower uciągnąć, no to moim zdaniem jest to dobry wynik. Bardzo ciekawe detale. Jeżeli, słuchajcie, nie wiecie, rama jest zbiornikiem paliwa. To widzicie, macie dodatkowo na blokadę kierownicy. Oczywiście działające kierunkowskazy. Włączą, można też, można powiedzieć, jest światło. Także słuchajcie, no wszystko motorower ma. I tyle. Lać, jak to się mówi, dobrą mieszankę do silnika i tyle. Jeździć. Także Gilera EC1. No będę musiał jeszcze ten prawy kierunkowskaz troszeczkę poprawić, bo stał w garażu i o coś zahaczył. Ale to słuchajcie, jest tak fajna konstrukcja, tak prosta, że naprawdę albo prawy, albo lewy. To w zależności, no mi się wydaje, że lewy jest chyba dobrze, a ten prawy tak troszeczkę uciekł bardziej w dół. No coś jest krzywo w każdym bądź razie. Jest to do zrobienia. Oczywiście hamulce bębnowe, bardzo prosta konstrukcja. Co mi się w nim podoba, o, widzicie, jest możliwość zawieszenia dodatkowo zakupów, podwyższenia sobie też siodełka, czyli są jeszcze dodatkowo otwory, można dać jeszcze wyżej. No i co? No i fajne, fajne na zakupy, można powiedzieć. To jest demontowalne, czyli podczas i bierzemy sobie na zakupy koszyczek. Bardzo fajna rzecz. Jakby ktoś, no oczywiście to nie jest na sprzedaż, jest to ze mną już ładnych parę lat. Jakby ktoś był, mówię, to z czystym sumieniem taki pojazd polecam, bo naprawdę jest to bardzo ciekawa konstrukcja. Można za nieduże pieniążki jeszcze to kupić i użytkować, i cieszyć się z tego. No to słuchajcie, coś mniej więcej powiedziałem, w komentarzu napiszę dokładne dane techniczne. Także pozdrawiam z gór, z Wałbrzycha. Do następnego odcinku. Cześć.